PEGI osiemnaście, dwadzieścia dwa. Byliście kiedyś na wojnie, byliście na pewno, wiem o tym i widzieliście coś takiego. Proszę poczekać. I widzieliście pewnie takie coś. Dzieci natury. Hihi, teraz ja będę ja.
Hihi, i teraz będę ja. Hihi, i teraz będzie Norbert. Hihi, jadą, hihi, jadą, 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 jadą. A tu być mój level, patrzajcie. Tutaj, e, tu i tu. O tu, tu, tu. O kurwa, samochód jedzie. No jadź! I hi, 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 hi. Dobra, zatrzymam was, bo ja tutaj mi się wkurzą na mnie. Nala. Jedzie auto, patrzajcie! Jadą pedały, pedały jadą, jadą, jadą. Jadą sobie ludzie. Ludzie jadą, jadą, driftują tu. I jadzie, i on teraz glebnie. <laughs> I zaraz będę ja.